Poranek być może u mnie nie był idealny, chociaż wstałem, z godzinki na godzinkę wstaję, ale z godziny na godzinę wstaję. Godzina wstawania może nie była idealna, ale z godziny godzina wstawania chyba... Godzina wstawania nie była idealna, ale z dnia na dzień wstaję o godzinkę wcześniej. No może nie godzinkę, ale już okolice 12, 13 zdarzają mi się dni takie, żeby wstać i chodzę spać, jak jeszcze jest ciemno, co dla mnie jest mega wyczynem. Złożyłem materiał, vloga, teraz z Jackiem Gadzinowskim, z live'a. Dogram sobie fragment tylko jakiegoś wstępu i jestem spóźniony 2 godziny na obiad do taty. Nawet się dzisiaj ogoliłem, żeby wyglądało, tylko kurczę, podrażnienia, fuck, nie wiem jak się tego pozbyć. Bo nawet się ogoliłem, żeby to wyglądało, że dbam o siebie. W ogóle jakie to jest fajne oświetlenie w tym momencie. Od ekranów i od kuli, którą mam teraz troszeczkę w innym miejscu. Aż się aparat wyłączył. Słuchajcie, ścieżka jest wymasterowana elegancko, tutaj Facebooki, ale one zaraz znikną, bo w Premierze mam wszystko przygotowane. Materiał z Jackiem się już przetwarza i mimo, że mamy już praktycznie 20, to ja jadę na obiad. Troszeczkę spóźniony, więc czeka mnie długa podróż. No i wylądowałem w lesie.
Przygotuję. Hejo, wiedziałam, że przyjdziesz znowu z domu. Znowu przyjdziesz do mnie z kamerą.
Madzia, mogę sobie tylko udostępnić jeden filmik, proszę.
Teraz?
Masz 03?
<laughs> Tak. <laughs> Tak wyszło.
Moja siostra.
No wiadomo. Mogę?
Słuchaj, wiele osób chciało więcej ciebie w filmikach.
W szczególności anonim, który pod każdym filmikiem pisze więcej Madzionki. <laughs>
I widzicie, to potwierdza tezę, że Madzionka czyta wszystkie komentarze.
No tak. Jakbym mogła nie czytać? Zawsze są ciekawe jakieś.
To może tym razem pod filmikiem dowcip jakiś taki śmieszny dla Madzionki.
<laughs> Dobra.
I zrobimy czytanie dowcipów przez Madzię.
O nie!
Zobaczcie, to nie jest na siłę robienie z niej youtuberki. Ona się cieszy, ona to lubi.
<laughs> Nie tykaj mnie.
Dźgam cię, dźgam cię. Graj tylko cs, graj tylko cs. Widzimy Madzionkę w jej naturalnym środowisku. Ona jest graczem.
No tak.
Computer gaming. Computer gaming. Sprzedała się, bo Razer. <laughs>
Setonielami.
Ej, to jest trochę smutne, ona się śmieje z takiego żartu, że ktoś się sprzedał i ona to bierze na poważnie. A może nie?
Za dużo się uśmiecham. No, już gram.
Nie, tu nie chodzi, tu chodzi o śmianie się z żartu.
Ups.
Nie tak powinno być.
No, tam dalej na TT.
Czujecie tą agresję?
Tak, taką agresję, że nie ruszałam myszką na takie.
Moja młodsza siostra ma ukryte talenty. Potrafi ułożyć taką kostkę, zresztą jak widzicie.
A nie tylko taką.
Natomiast co jak dojdzie dla niej taka? Deal with it. Uuuu. Dobra. To jest małe wyzwanie dla niej, ale będziemy mieć zabawę na wieczór.
Zakończę To jest w sumie przy aparat.
To jest wielkie i ciężkie i jest to kostka 5 na 5 na 5. Jest kostka 2 na 2 oraz jest kostka, która chyba skradła moje serce. Z tych dwóch zrobię sobie statyw. Natomiast ta... Ty jakie teraz ułożyć, żeby nie wystawały?
Patrz, jak przekręcisz... O, tutaj już jest płasko, tak? Też jest płasko. Też jest... A, jeszcze nie jest płasko. Tylko trzeba teraz poukładać, a ja akurat gram.
Widzicie? Grają odwodzi od przepięknej... To jest kostka w ogóle. Dobra, dobra, weź, weź. Miłą rozrywkę można łączyć z pasją. O, zobaczmy. I ganas los antiterrorista. Kolo terrorita. Madzia ma akacza pojedynczego. What the fuck?
Normalne.
No, normalne?
Inni uważają, że nie, ale...
Ja mam tak jak inni.
Ta kostka akurat jest nienormalna, bo trochę taka.
Madzia, a może poradnik nagrasz, jak układać kostkę Rubika?
A tego jest pełno w internecie, więc nie opłaca.
Ale nie ma jeszcze poradnika z Madzionką.
No może.
Czy czujesz się zmuszona?
Tak.
Będziesz na mnie zła?
Tak.
A założysz sobie kanał wtedy?
Nie.
Na który kanał chcesz nagrać?
Co? Czemu mam na jakiś kanał nagrywać, skoro... Co?
To nie chcesz na żaden kanał tego wrzucać?
Nie.
To chcesz...
Ja to robię dla zabawy.
Ale nie, w sensie filmik.
Jaki filmik?
Przed chwilą się zgodziłaś na filmik.
Nie. <laughs> Weź się odczep i wrzucaj ten filmik. <laughs>
A teraz Madzia jeszcze chciała pokazać, jak z takiej kostki nieułożonej... Madzia, zróbmy timelapsa, że ty nie oszukujesz.
O nie, nie, ten timelapse będzie... <laughs> Tak. Będzie wyjątkowo za długi.
Z serii Zatrzymane w kadrze.
Już jest trochę.
To są statystyki live z GRAjdołka w tym momencie. Myślisz, że dojdzie do 5500?
To idzie.
A ty zdołasz wtedy ułożyć tą kostkę Rubika?
Dam radę.
Czego zapomniałaś? Jednego algorytmu. Którego?
Na zmianę tego.
To była śmieszna sytuacja. Ja sobie siedzę, odpisuję na fanpage'u, a Madzia do mnie: kurczę, zapomniałam jednego algorytmu. Się tak odwracam, patrzę, jakiego? A ona, takiego, żeby... Zobaczcie, ona jest całkowicie w swoim świecie.
Ej, już zgubiłam. Ej, nie, nie mów.
Wow. Zanim jednak stąd pojadę, to pokażę wam, jak wyglądał mój pokój kiedyś. Zobaczcie. To był mój pokój. Tu miałem komputer, miałem wielkie biurko ustawione. Tutaj pudełko z dużego mysta. Ten stary, dobry myst. Mam kartę z Pokemonów Stilixa. Jest wielka szklana kula. Chyba najważniejsze. Antresola. Czyli miejsce, które dzisiaj niestety, no, jest trochę pogorzeliskiem, ale można zobaczyć moją przeszłość, jak biegałem, jak ćwiczyłem karate. Pod łóżkiem jest śmieszek. I szafa z jakimiś starymi ubraniami. Owady i pajęczaki. Kurczę, nie ma tam nic ciekawego, tylko jakieś stare gacie. Europa Universalis. Stary dobry Dev Cars. Albo jak to działa, kurczę. Kurczę, ile z tą grą miał człowiek miłych wspomnień. A to samochód, jaki zawsze chciałem sobie kupić. Nissan 350Z. Nic takiego szczególnego, ale bardzo przyjemne autko do pojeżdżenia. To była taka mała wycieczka w przeszłość, którą zakończymy być może na tym plakacie z GTA Liberty City Stories. Jeszcze na PlayStation Portable. To jest wszystko jak zatrzymane w czasie. Nawet karta graficzna 8600 GT, wydaje mi się to jest. No. No dobra. Madzi się jednak udało ułożyć, więc dołóż do swoich kostek, do swojego trofeum.
Subów jeszcze nie ma 5500.
Zdążyła. A to jest kierownica, którą jej kiedyś pożyczyłem, tylko że teraz, że jej nie wsadziła do niczego, to można na niej rysować kwiatuszki. To jest kwiatuszek, wiem, że zaczyna się bardziej...
Albo ziemniaczki.
Troszeczkę wygląda jak grzybek, ale...
Nieładny.
Pa, Madzia.
Pa, pa. A czekaj, czekaj, to tak zostawiasz? Tak?
Nie no, bo ja sobie sam spakuję. Chciałem tylko zrobić dramatyczne wyjście, ale w sumie dobrze, że zauważyłaś, bo byłby bałagan.
Dasz radę. Wierzę w ciebie. Dasz radę. Jedną ręką.
Telefon też sobie wezmę. Jestem vlogerem, to ja muszę tak chodzić.
<laughs>
Tak wygląda setup. Tak wygląda człowiek po drugiej stronie aparatu. Pa, Mać.
Pa, pa.
Dobra. Pa, Mać, trzymaj się, dzięki za jedzonko.
A proszę bardzo.
Jak ona miła. <laughs> No już jestem w domu, wziąłem sobie swoją starą kierownicę Logitecha. Wziąłem sobie trochę jedzenia, ale jeszcze muszę skoczyć do sklepu, kupić sobie coś do picia. A tym samym wezmę i zbiorę te rzeczy, które są niepotrzebne tutaj z kuchni, bo zapach jak jest tak ciepło, to się zmienia diametralnie z godziny na godzinę. Ale te śmieci śmierdzą! 23:30, mi się chce straszliwie spać. I właśnie się złapałem na tym, że oglądam materiał o tym, dlaczego sowy latają bezszelestnie, a inne ptaki latają głośno. I nie wiem, do czego mi się to przyda, ale to jest ciekawe. Opłaca się skoczyć czasami do bliskich, bo mam serek pleśniowy, a to już jakiś wyznacznik bogactwa. Tak mówią. Ja mam już dość pleśni w lodówce. Ale ponoć te serki są dobre. Mógłbym zacząć sprzedawać sery ze swojej lodówki. Pytanie, czy tą pleśń da się rozmnożyć na innych serach. Mamy północ, ja kładę się spać. Jestem dobrej myśli, że usnę.
A jeśli nie usnę, to wstanę i będę robić inne rzeczy dalej. Chociaż mam nadzieję, że usnę. Tak czy siak, miłego popołudnia wam życzę. Życzę! Bo to nie nożyce! Do następnego. Ale z godziny na godzinę wstaję. Godzina wstawania chyba.